Urodziłem się w powiatowym mieście Mogilnie, na ulicy Padniewskiej. To jest długa bardzo ulica, nawet do istniejących dzisiaj e, wioski Padniewo. Wychowywany byłem u dziadków, było to, prawda, rodzina urzędnicza. Dziadek w wojsku był, wujek był zawodowym, obecnym w Polsce przedwojenny. Także dziecinne lata w Mogilnie. Naturalnie matka pracowała też w ten czas, ojciec miał mały, małą, można powiedzieć, taką fabryczkę mebli. Był rzemieślnikiem, ale i był przemysłowcem, można powiedzieć, bo należał do tych wszystkich związków, które wcześniej istniały. Lata szkolne, rodzice mieszkali w Bydgoszczy. Zacząłem chodzić do podstawowej szkoły, do, w ten czas powszechna była szkoła siedmioklasowa imieniem Adama Mickiewicza przy ulicy Nowodworskiej, istniejącej do dziś w Bydgoszczy, jest tam obecnie liceum jakieś ogólnokształcące. No, ukończyłem szkołę siedmioklasową, dwa lata właśnie tam na tej Nowogrodzkiej Adama Mickiewicza. W międzyczasie rodzice kupili sobie parcelkę na przedmieściu Bydgoszczy Czyżkówku. Tam pobudowali się, także ostatnie dwa lata tam, więc do, do siódmej klasy uczęszczałem do podstawówki przy ulicy Grunwaldzkiej Stanisława Konarskiego. Tam ukończyłem szkołę. No, po ukończeniu szkoły no, starało się jakoś gdzieś coś dostać. Można powiedzieć, do gimnazjum żeśmy nie chodzili, bo nasza rodzina była trochę liczna. Na, przed wojną kosztowało po, posyłanie do, do, jak to mówią dzisiaj, ogólniaka, a dawniej było gimnazjum nazwane. Kosztowało dwadzieścia złotych na łebka, jak się tak wyrażę. No. Także starałem się gdzieś coś, jakieś inne nauki. No, zawiązywała się obecna szkoła przy zakładach naprawczych taboru kolejowego, czyli P K P. No tam w ten czas y, zrobiło się życiorys, wniosek, no i miało się zacząć to wszystko w trzydziestym ósmym roku. Naturalnie, że wybrani byli tylko prymusowie, no można tak się wyrazić, majstrów, synowie, przodowników, jak wówczas pozywali, tam brygadzistów i tak dalej. Naturalnie z tych, z tych wszystkich naszych, którzy tam byli, zostało tylko niecałe czterdziestu wybranych. Ja zostałem przesunięty na rok tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty.